Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus przemówił do faryzeuszów tymi słowami: Ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, lecz będzie miał światło życia. Rzekli do niego faryzeusze: Ty sam o sobie dajesz świadectwo, twoje świadectwo nie jest prawdziwe. W odpowiedzi rzekł do nich Jezus: Nawet jeżeli ja sam o sobie daję świadectwo, to świadectwo moje jest prawdziwe, bo wiem, skąd przyszedłem i dokąd idę. Wy zaś nie wiecie ani skąd przychodzę, ani dokąd idę. Wy osądzacie według zasad tylko ludzkich. Ja nie sądzę nikogo. A jeśli bym nawet sądził, to sąd mój jest prawdziwy, ponieważ nie jestem sam, lecz ja i ten, który mnie posłał. Także w waszym prawie jest napisane, że świadectwo dwóch ludzi jest prawdziwe. Oto ja daję świadectwo o sobie samym oraz zaświadcza o mnie Ojciec, który mnie posłał. Na to powiedzieli mu: Gdzież jest twój Ojciec? Jezus odpowiedział: Nie znacie ani mnie, ani mego Ojca. Gdybyście mnie poznali, poznalibyście i mojego Ojca. Słowa te wypowiedział przy skarbcu, kiedy nauczał w świątyni. Mimo to nikt go nie pojmał, gdyż godzina jego jeszcze nie nadeszła. Oto słowo Pańskie. Jezus mówi dzisiaj: ja jestem światłością świata i zapewnia, kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, lecz będzie miał światło życia. To jest obietnica Jezusa, że gdzie jest On, tam jest jasność. Jasność w naszym życiu co do tego, co w życiu jest wartościowe, a co takie nie jest. Co w życiu jest pomocne nam, a co nam szkodzi. Gdzie jest Jezus, tam jest jasność, co jest prawdą, a co jest kłamstwem. Co jest dobrem, a co jest złem. Bo On jest światłem.
I właśnie dzięki temu, że On jest światłem, które my posiadamy, znaczy w sensie przyjmujemy, jeśli się do Niego zbliżamy, to możemy wybierać. To odbywa się w ten sposób sąd. Bo na tym polega sąd Boży, na który czekamy a który się już rozpoczął. Sąd polega na tym, że światło przyszło na świat, że Bóg stał się człowiekiem, że Chrystus z nami zamieszkał i jest obecny i przychodzi wciąż na nowo. A kto spełnia wymagania prawdy, zbliża się do światła, aby się okazało, że jego uczynki są dokonane w Bogu. A każdy, kto się dopuszcza nieprawości, nienawidzi światła i nie zbliża się do światła, aby nie potępiono jego uczynków. A więc sąd Boży to właściwie jest sytuacja, w której nie On mnie sądzi, ale ja sądzę przez to, co wybieram. Wybieram albo światło, albo ciemność, albo dobro, albo zło, albo prawdę, albo kłamstwo. Na tym polega sąd Boży. On jakby mi oddał, każdemu z nas oddał tą władzę sądzenia. Sakrament, który pomaga nam wychodzić z ciemności i przechodzić do światła, czyli na nowo jakby właśnie odrzucać ciemność grzechu i zła w naszym życiu, a wybierać dobro i prawdę i życie w przyjaźni z Bogiem, to wiemy to dobrze, to jest sakrament pojednania. Jutro mamy go celebrować. Kto potrzebuje, kto też w ten sposób chce przygotować się do przeżycia Wielkiej Nocy, więc będzie jutro okazja. Ale już dzisiaj się jakby przygotowujemy do tego, dlatego że Kościół zaleca, naucza, zachęca, żeby dobrze, owocnie przeżyć sakrament pojednania, to należy przygotować się do tego sakramentu przez rachunek sumienia. Rachunek sumienia przeprowadzony w świetle Słowa Bożego. Dosłownie tak czytamy w katechizmie Kościoła katolickiego. Te rekolekcje mają być o sumieniu. Mamy pytać, po co nam, ludziom wierzącym, jest sumienie. I dzisiaj mamy pierwszą odpowiedź. Odpowiedź jest taka, bo bez sumienia, twojego sumienia, nie ma twojego nawrócenia. Nie ma twojego odrzucania zła i wybierania światła, wybierania Boga, wybierania prawdy.
Nie? To się tu dokonuje w tobie. Za każdym razem, kiedy chcesz wrócić do sakramentu, właśnie przez sakrament pojednania do Boga, to można powiedzieć, to odwrócenie w twoim życiu, to nawrócenie nie zaczyna się wtedy, kiedy klękasz gdzieś tam przy konfesjonale i wyznajesz grzechy, tylko się zaczyna właśnie tu. Kiedy masz się w pewnym sensie rozliczyć z ciemnością, która jest w tobie, i ją podjąć decyzję, chcę ją zostawić i wybrać Boga. Nazywamy to po polsku rachunek. To nie jest pewnie najlepsze słowo. Być może lepiej trzeba by powiedzieć jakieś badanie sumienia, badanie swojego życia w sumieniu, w oparciu o właśnie światło Słowa Bożego. I to Słowo Boże mamy dostępne, ale najważniejsze, i to Chrystus nam mówi, najważniejsze w tym Słowie Bożym, streszczające można powiedzieć wszystko, całą Biblię, jest to jedno. Będziesz miłował Boga całym sercem, całą duszą, całym umysłem, całą mocą i będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Jezus mówi, tu jest esencja, tu jest istota, to jest najważniejsze, pierwsze. Wszystko inne to jest o tym, albo w tym jest właśnie streszczenie wszystkiego. Więc to nasze rozliczanie się, czy to nasz rachunek sumienia musi przebiegać właśnie w ten sposób. Musi być pytaniem o mój stosunek do Boga, o mój stosunek do siebie i mój stosunek do bliźniego. Najpierw w sumieniu pytam o mój stosunek do Boga. To jest pytanie o moją wiarę, o moją relację z Bogiem, czy do Boga. Czyli jakie miejsce w moim życiu zajmuje Bóg? Kim On dla mnie jest? Jakim słowem Go jakby opisuję, nazywam? On jest Panem? On jest przyjacielem? On jest moim bratem? Jakie jest twoje ulubione słowo, którym się do Niego zwracasz? Bo to też dużo mówi o twoim obrazie Boga, w tym obrazie, który w sobie nosisz. Czy ten obraz jest rzeczywiście jakby zbudowany na tym, co nam Chrystus mówi o Bogu, na tej prawdzie, którą nam objawia, którą nam wciąż przypomina, kiedy czytamy, zwłaszcza Ewangelię, czy jest jakby utkany z lęków, z doświadczeń, ze zranień i właśnie wywołuje lęk, kiedy pomyślę o Bogu.
Pytanie o mój stosunek do Boga to jest także pytanie o nadzieję. Czy ja właśnie w Bogu pokładam nadzieję? To znaczy, czy ja naprawdę Jemu ufam? Czy w momentach, kiedy przeżywam mniejsze, większe kłopoty życiowe, właśnie mi się krzyżuje życie w jakiś sposób, to taką pierwszą moją odpowiedzią na problemy jest: Jezu, mimo wszystko ufam Tobie. Bo tu gdzieś się sprawdza właśnie moja nadzieja, stan mojej nadziei. Czy naprawdę jestem przekonany, że w Nim jest moje ostateczne zwycięstwo, moja chwała, moje właśnie zmartwychwstanie, moje niebo w Chrystusie. Szkołą nadziei jest codzienna modlitwa, bo jeśli jesteśmy zaproszeni, wezwani do tego, żeby rzeczywiście chwilę każdego dnia znaleźć na spotkanie z Bogiem, to po to, by właśnie zawierzyć codzienność Bogu. Tą codzienność, którą to jest taka podobna, tak inna każdego dnia. Więc pytam, jak wygląda moja osobista modlitwa? Czy w mojej codzienności znajduję na nią czas? Czy jest szczerą rozmową z Bogiem? Czy jest też słuchaniem Boga, pytaniem Boga o Jego wolę w moim życiu? I wreszcie pytanie o mój stosunek do Boga to jest pytanie o miłość. Miłość karmi się spotkaniem, darem, ofiarą. Więc tutaj pytam o Eucharystię, czy ja ją przeżywam jako dar miłości Boga, największy dar, jaki nam zostawił. Czy mój udział w Eucharystii jest też właśnie odpowiedzią miłości na tą Jego miłość? Czy z miłości do Niego tu jestem i rzeczywiście z miłości do Niego walczę w moim życiu? Czy tak przeżywam tą Eucharystię, każdą Eucharystię, szczególnie niedzielną Eucharystię? Pytając o moją wiarę, nadzieję i miłość, muszę też pamiętać o przestrodze, którą zostawił Chrystus. Ten lud czci mnie wargami, lecz sercem swym daleko jest ode mnie. Czy moje życie religijne nie jest grą pozorów? Czy nie jest na pokaz? Czy naprawdę chodzi mi o Boga, tak gdzieś w środku, wewnętrznie, w moich motywach? Czy jeśli jestem, jeśli się zmagam, jeśli praktykuję, jeśli klękam do modlitwy, jeśli właśnie przychodzę do kościoła, uczestniczę w liturgii, to ostatecznym motywem najważniejszym jest On. Czy chodzi mi o Niego? Czy moje nie tylko zachowanie zewnętrzne, ale właśnie moje serce, moje sumienie jest blisko Boga?
To pytanie o Boga zawsze musi być związane i jest związane z pytaniem o człowieka, o bliźniego. Święty Jan Apostoł napisał: kto nie miłuje bliźniego, którego widzi, nie może miłować Boga, którego nie widzi. Więc zaraz po Bogu musimy postawić pytanie o bliźniego. Kochaj bliźniego. Kochaj bliźniego znaczy po pierwsze bądź bliźnim. Pamiętacie, zresztą to było zaraz po tym, jak Chrystus powiedział, że to jest najważniejsze przykazanie. Miłość Boga i właśnie bliźniego swego jak siebie samego. I wtedy padło pytanie, Łukasz to notuje, od razu znalazł się jakiś faryzeusz i mówi, ale kto jest moim bliźnim? No, to właśnie, ty mi tu mówisz, że mam kochać, a kto jest moim bliźnim? I wtedy Jezus mówi tą przypowieść, bardzo dobrze ją znamy, o miłosiernym Samarytaninie. Ona jest właściwie, no właśnie, nie, że przeszedł jeden, minął pobitego, przeszedł drugi, miał ważniejsze sprawy, minął pobitego. I wreszcie zatrzymał się trzeci. Samarytanin, czyli też Jezus pokazał, mówi, ten właśnie z tego narodu pogardzanego przez Żydów, właśnie tutaj jest dobry przykład. Ale kluczowe w tej przypowieści jest to, że Jezus jakby odwrócił to pytanie. Powiedział, ty nie pytaj, kto jest twoim bliźnim. Ty zapytaj, czy ty jesteś bliźnim dla tego, kto potrzebuje. Bo masz być bliźnim dla każdego, kogo widzisz w potrzebie. I im bardziej widzisz, że on jest w potrzebie w takiej, że możesz zaradzić, to jesteś powołany do tego, wezwany do tego, że no masz być bliźnim. Nie możesz, jakby, no, do tego jesteśmy wezwani. Nie możesz być obojętny, nie możesz go ominąć. Więc pytam w sumieniu, czy nie jestem obojętny na drugiego człowieka? Czy drugiego człowieka przyjmuję jako dar? Czy nie przechodzę obojętnie, widząc człowieka potrzebującego? Dalej, kochaj bliźniego znaczy także bądź wdzięczny, nie zazdrość. Jedną z takich najczęstszych przyczyn błądzenia w naszych relacjach z drugim człowiekiem jest właśnie zazdrość. Paskudna choroba duszy. Bo to jest taka choroba, że mnie smuci to, że drugi jest dobry. Albo smuci mnie to, że drugi ma albo jest. Nie? I jakoś dobry. Nie, że jest zły, no smuci mnie, że no widzę jakieś, no to jest jakby naturalne to. Więc w tym sensie to jest jakby paskudne, nie? Bo mnie dobroć drugiego jest w stanie zasmucić. I teraz jak to leczyć? No, lekarstwem jest wdzięczność. Jest ćwiczenie się wdzięczności. Wdzięczności, czyli w widzeniu dobra w swoim życiu i w ucieszeniu się tym dobrem, cieszeniu się tym dobrem. Takie ćwiczenie codzienne w tym, że naprawdę każdy z nas jest ogromnie obdarowany darami, talentami i tymi fizycznymi, i duchowymi, i materialnymi, bo tak jest. To jak jeśli tego nie widzimy, to właśnie to tylko świadczy o tym, jak bardzo jesteśmy gdzieś zatwardziali, nie? Bo to, że mam sprawne dłonie, ręce, oczy, uszy, naprawdę to już jest masa talentów, które mam. A ja wam powiem szczerze, no nie codziennie dziękuję Bogu za to. Jeśli codziennie dziękujecie tak konkretnie za takie talenty, to pewnie jesteście ludźmi bardzo szczęśliwymi i niezazdrosnymi. Nie? A najczęściej jest nas w stanie zasmucić właśnie coś dobrego w drugim, a ślepi jesteśmy na dobro, którym jakby sami jesteśmy obdarzeni. Więc w sumieniu pytam, czy ja jestem wdzięczny, czy ja się rzeczywiście cieszę z tego obdarowania, codziennego obdarowania przez Boga? I czy ja też, o to jest krok dalej, potrafię się ucieszyć z dobra, które ma drugi człowiek i podziękować Bogu. Zwłaszcza z takiego dobra, którego ja nie posiadam. Typu nie umiem śpiewać. Znaczy, w seminarium mnie jakoś tam musieli wytrenować, ale to nie jest jakiś tam... Tutaj robimy nawiasik, anegdota, jak właśnie opowiadałem ostatnio któremuś z księży, że w seminarium na pierwszym roku jest takie jakby no próba, znaczy każdego z kleryków, przynajmniej tak w Krakowie było, że brali właśnie na przesłuchanie, no żeby go ewentualnie zapisać do chóru. I jak mnie właśnie przesłuchiwali, dał mi ksiądz właśnie uczący muzyki, śpiewnik Siedleckiego, taki sławny śpiewnik, mówi, proszę zaśpiewać tą pieśń, czy znasz ją? Tak, oczywiście, więc śpiewaj. Zaśpiewałem, po czym ten ksiądz tak zastygł i mówi, no w sumie tekst się zgadza, nie? No więc nie zapisali mnie do chóru. No. I najgorszą ocenę w seminarium miałem ze śpiewu. No. Plus 3, plus 3, no więc tak. Ja wracam do tego wątku, nie? Ale powiem wam, że podziwiam u ludzi tą zdolność właśnie. Jak ktoś widzę, że śpiewa, to ja tego nie mam, ludzie to mają, Bogu dzięki. Nie, ale właśnie czy ja potrafię podziękować, właśnie szczególnie z czegoś takiego, ja tego nie mam, ale drugi to ma, super. Znaczy, także dlatego pewnie ma, żebym, no, ja korzystał w tym sensie, nie? Że Dalej wielkim wyzwaniem dla naszej miłości, gdzieś pytając w sumieniu o miłość, jest przebaczenie komuś, kto mnie skrzywdził, bądź ktoś, kto mnie zdradził. Tak się zwróćcie uwagę, o mało rzeczy się modlimy w tych relacjach z innymi, w tej modlitwie, którą nam Chrystus zostawił, która znowu jest esencją tego, co najważniejsze, a o to się modlimy codziennie. Odpuść nam, jak i my odpuszczamy. Nie? To jest wpisane w modlitwę pańską, więc Chrystus chce, żeby tak się kształtowało nasze sumienie. Kochać bliźniego znaczy także przebaczać winowajcom. I to oczywiście od razu powiedzmy nie oznacza zapomnieć zła, którego doświadczyliśmy. To nie oznacza także uznania, że tego zła nie było, czy takiego uniewinnienia na zasadzie nic się nie stało. Nie, no stało się. Przebaczyć znaczy podjąć decyzję, że ja ci na to zło, którego od ciebie doświadczyłem, nie odpłacę złem. I to jest moja decyzja. I teraz dlaczego Chrystus nas przekonuje do tego, dlaczego tak mamy wybierać? Bo mówi, bo tobie wiele wybaczono. Bo każdy jest dłużnikiem wobec Boga właśnie w tym. Wiele ci wybaczono, wybaczaj. I w tym stawaj się naśladowcą Boga. Bo tobie, mnie, każdemu z nas wiele wybaczono. Wyrazem przebaczenia jest modlitwa za krzywdzicieli. Może nieraz niewiele mogę zrobić w tej relacji, nie? Może nie jestem w stanie powiedzieć, przebaczam ci, może nie ma w ogóle okazji, może to jeszcze nie jest czas. Ale jeśli potrafię się modlić za tego, kto mnie skrzywdził, znaczy jestem na drodze przebaczania. Więc pytam w sumieniu, w ramach rachunku sumienia, czy się modlę za tego, tą osobę, która mnie jakoś tam zraniła, skrzywdziła, zdradziła. Miłość wyraża się także przez naszą, zawsze się wyraża, przez naszą cielesność, przez płciowość, przez seksualność. Ponieważ grzech pierworodny, a także nasze osobiste grzechy wprowadziły sporo nieporządku w przeżywanie naszej seksualności i cielesności, dlatego wyrażanie miłości w tej dziedzinie bywa tak niełatwe i wymaga od nas i czuwania, i wymaga oczyszczenia naszej postawy, naszych wyborów z egoizmu i z pychy. Nie jest to łatwe i myślę, że każdy tutaj ma swoje doświadczenie.
Jak bardzo potrzeba takiego zapatrzenia się w Chrystusa, zwłaszcza w Jego miłość na krzyżu, która jest oczyszczająca i która jest wzorem dla nas miłości, tak, tak umiłował. Jest wzorem miłości właśnie cierpliwej, łaskawej, takiej, która nie szuka swego, nie jest bezwstydna, nie unosi się gniewem, nie pamięta złego, która jest bezinteresowna. Z doświadczenia każdy z nas, myślę, ludzi dorosłych ma to doświadczenie, jak bardzo właśnie w naszej cielesności i seksualności ciąży to, by traktować drugiego w sposób przedmiotowy. Nie? Jak łatwo można drugiego w tej dziedzinie użyć, nie? Czyli dosłownie potraktować jak rzecz. Zamiast być darem dla drugiego, właśnie tu się wkrada często takie kręcenie się wokół siebie. Raczej, nie? Jakby dbanie o swoją przyjemność, o zaspokojenie siebie. Dlatego w sumieniu pytam, czy poprzez moją cielesność i seksualność wyrażam rzeczywiście miłość do drugiego, odpowiedzialność za drugiego, wierność do drugiego, zwłaszcza jeśli jestem właśnie w relacji małżeńskiej, czy raczej właśnie egoizm, szukanie jedynie siebie, swojej wygody i przyjemności, czy też niewierności. Wreszcie miłość do bliźniego wyraża się także w trosce o dobro wspólne. W trosce o dobro wspólne. I tutaj ta troska o dobro wspólne wyraża się poprzez, po pierwsze, sprawiedliwość. Czyli sprawiedliwość polega na tym, żeby oddać drugiemu, co się mu słusznie należy. Ta zasada szczególnie jest ważna w relacjach zawodowych i to od razu powiedzmy po, można powiedzieć, obu stronach. To znaczy i wtedy, kiedy jestem pracodawcą, bo sprawiedliwość mi mówi, nie mogę wyzyskiwać drugiego. Mam obowiązek, moralny obowiązek dać mu, co się mu słusznie należy, ale także jako pracownik ja powinienem być uczciwy wobec także mojego pracodawcy, w tym sensie solidnie wykonywać, uczciwie wykonywać moją pracę, no bo inaczej w pewnym sensie go okradam. Więc właśnie pytam w sumieniu, czy w swoim życiu zawodowym, jako pracodawca, jako pracownik jestem uczciwy wobec drugiej strony. I dalej ta troska o dobro wspólne wyraża się także w prawdomówności. To jest szczególnie ważne kluczowe w życiu społecznym, w życiu także politycznym. I znowu chodzi o każdą ze stron. Chodzi nie tylko o to, byśmy nie byli, można powiedzieć, okłamywani przez tych, którzy ubiegają się o takie czy inne stanowiska. W systemie demokratycznym są wybory, no właśnie, nie? I chcemy, żeby nam, <laughs> można powiedzieć, żeby nie było teatru politycznego, tylko żeby nam traktowali nas poważnie politycy. Ale także z naszej strony, ze strony obywateli i wyborców, to nas zobowiązuje do tego, żebyśmy nie posługiwali się kłamstwem wobec naszych przeciwników politycznych. Życie polityczne w państwie demokratycznym na tym polega, że ścierają się ze sobą bardzo różne poglądy i to jest normalne. Ale każdy, także przeciwnik polityczny, ma prawo do czci i szacunku. I tu jest ogromnie ważna właśnie ta prawdomówność. Dlatego pytam w sumieniu, czy w przeciwnikach politycznych ja widzę ludzi. Czy mówiąc na ich temat nie posługuję się kłamstwem? Czy szukam prawdy? Czy mówię prawdę o drugim człowieku? I wreszcie na koniec w tym naszym rachunku sumienia, w tym badaniu serca, w tym przygotowaniu do spowiedzi muszę zapytać o samego siebie, o stosunek do samego siebie, bo kochaj bliźniego swego jak siebie samego, czyli ja nie mogę ostatecznie nawet kochać drugiego, jeśli też nie potrafię siebie jakoś pokochać. Wiemy, że tu są jakby dwie skrajności. Może być tak rzeczywiście, że ta moja miłość do siebie jest tak duża, że o wiele przewyższa miłość do drugiego i tu mamy do czynienia z egoizmem. I pewnie znamy to z doświadczenia, ale też może być tak, że właśnie trochę przesadzam z miłością do drugiego, trochę nie dbając o siebie. I tu mamy do czynienia z jakimś takim chorym altruizmem. Tutaj cnotą, która powinna porządkować tą moją relację do siebie, jest roztropność. To jest taka cnota, która mówi, tak naprawdę trzeba szukać środka. Między właśnie, <laughs> można powiedzieć, egoizmem a altruizmem jest gdzieś zdrowa troska o siebie. Więc w sumieniu mam pytać, czy potrafię zachować właśnie właściwą proporcję między miłością do siebie i miłością do bliźniego, która się może przejawiać na przykład w takim niemarnowaniu talentów, czy wręcz też w trosce pozytywnie, w trosce o talenty, które otrzymałem, czy ja je w ogóle rozwijam, czy ja je widzę, co ja z nimi robię, bo przecież kiedyś Bóg mnie też zapyta, obdarzyłem cię takimi innymi talentami, obdarzyłem cię zdrowiem, życiem, no właśnie sprawnościami fizycznymi, ale także intelektualnymi. Czy ty je rozwijasz? Co ja z nimi robię? Czy nie narażam też na szwangi swojego zdrowia i swojego życia i także swojej wolności, na przykład nadużywając używek.
Jezu, Ty jesteś światłem, to nam dzisiaj przypominasz. Ty oświecasz sumienie każdego z nas. Daj nam wychodzić z mroków naszego grzechu, osobistego grzechu i wchodzić na nowo na drogę Twojego światła, na drogę w Twoje światło. Daj nam nie tylko poznanie naszych grzechów, ale także głęboki żal. Czyli takie uczciwe nazwanie, tak, to było niewłaściwe, przyznaję. Daj nam także szczere wyznanie, czyli uczciwe wzięcie odpowiedzialności. Przyznaję się, to ja. To nie, że się stało, ale ja za to odpowiadam, za ten wybór, za to słowo, za to zaniedbanie. I wreszcie daj nam też poczucie odpowiedzialności, które będzie nas prowadziło do zadośćuczynienia. Czyli daj nam takie światło, które pozwoli znaleźć właściwy sposób na naprawienie szkody, jeśli to tylko możliwe, szkody, którą wyrządziłem przez uczynione zło. Panie Jezu, Ty jesteś światłem. Amen.